Aż się łezka wokół kręci. Powiem Wam, że też kiedyś taki miałem. No prawie dokładnie taki sam jak ten, tylko 3 razy większy, zielony, napęd elektryczny i tu z boku miał czerwoną radziecką gwiazdę, ale i tak był sensacją dla dzieciaków z sąsiedztwa. Stwierdzenie, czy dana zabawka jest dobra czy zła, zależy od subiektywnej opinii, ale jeden element jest taki sam dla wszystkich. Bezpieczeństwo. Witajcie na kanale Testerzy Jakości. Nazywam się Karol Wyszyński. Jestem aspirującym super tatą i wraz z moimi testerkami jakości ze specjalnego dziecięcego laboratorium będziemy dzisiaj dla Was testować bezpieczeństwo zabawek. Dzieci mają niezliczone ilości i rodzaje zabawek. Plastikowe żołnierzyki, jajka Hatchimalsów, styropianowe jabłko, sam bym się skusił, klocki, lalki, pluszaki, trampoliny, farbki, wieże wspinaczkowe. Pewnie jest ich znacznie więcej. Jeżeli znacie jeszcze więcej rodzajów zabawek, piszcie śmiało w komentarzach. Przypomnijcie sobie, jak wy kiedyś testowaliście różne zabawki. Czy to ucho słonia da się oderwać? Nie, nie da się oderwać, ale drugie ucho się dało. Sam obserwując swoje dzieci, jestem pod wielkim wrażeniem ich kreatywności, bo okazuje się, że żołnierzyk może być nie tylko żołnierzykiem, ale może być synem lalki Barbie albo jej mężem. I takich pomysłów może być znacznie więcej, ale ważne jest, żeby pomimo tych rygorystycznych, wręcz dramatycznych testów, kupowane zabawki w dalszym ciągu były dla dzieci bezpieczne. Na co narażone są nasze dzieci? Tutaj mamy fragment zabawki, który teraz stanowi zagrożenie skaleczenia lub połknięcia, a przez to na przykład zadławienia lub zakrztuszenia. Są również zabawki elektryczne, które mogą grozić porażeniem prądu oraz zabawki bardzo głośne, które mogą grozić uszkodzeniem słuchu. W Polsce i na całym świecie istnieje wiele norm prawnych, które regulują to, jakie zabawki mogą zostać dopuszczone do obrotu. W Polsce i w Unii Europejskiej jest to m.in. dyrektywa dotycząca zabawek oraz międzynarodowa norma ISO. Co ważne, te przepisy dotyczą nie tylko producentów, ale także importerów i dystrybutorów, tak żeby kupując zabawkę na terenie Unii mieć pewność, że spełniają one te wszystkie rygorystyczne normy.
Uwaga, konkurs! Nie wiem, czy wiecie, co to jest. To jest XIX-wieczna zabawka. Jeżeli ktoś z Was kiedykolwiek się tak bawił, to napiszcie znać w komentarzach, ale nie jest to zadanie konkursowe. Zadanie konkursowe brzmi: napiszcie w komentarzu pod filmem na YouTubie, jakie nietypowe zabawki towarzyszyły Wam w dzieciństwie. Aby mieć pewność, że zabawki spełniają wszystkie normy i nadają się do użytku przez dzieci, sprawdza się je w bardzo wielu aspektach. Eksperci TÜV Rheinland Polska oceniają produkty pod kątem właściwości chemicznych, fizycznych i elektrycznych. Określają również ryzyko łatwopalności, właściwości higieniczne i zgodność elektromagnetyczną. Dziś jednak moje małe testerki wykonały swoje własne testy. Jak rodzic może sprawdzić zabawkę przed jej zakupem? Po pierwsze, już przed samym zakupem, gdy sprawdzacie produkt, zerknijcie na produkcie, na jego opakowaniu, czy są odpowiednie znaki. W tym wypadku na przykład znak CE, czy są również certyfikaty, znaki jakości, które informują o tym, że dana zabawka została sprawdzona w sposób bezstronny i niezależny. Po drugie, sprawdź, czy dana zabawka jest dostosowana do wieku Twojego dziecka. Na przykładzie tej zabawki. Kategoria niebezpieczne, czy niewskazane, czy zabronione dla dzieci poniżej 3. roku życia, a także dodatkowa informacja, że istnieje niebezpieczeństwo zadławienia, gdyż występują małe elementy. A producenci przed wypuszczeniem produktu na rynek dopasowują te produkty nie tylko pod względem bezpieczeństwa, ale także kierują się rozwojem psychoruchowym wieku. A normy dla dzieci poniżej 3. roku życia są zdecydowanie bardziej restrykcyjne. Po trzecie, kupując zabawki sprawdźmy, czy nie mają ostrych krawędzi lub czy nie grożą na przykład, czy takich ostrych krawędzi nie będzie, gdy zabawka się rozbije. Tutaj mamy talerzyk i jakąś pokrywkę. One mogą być potencjalnie ostre. Jeżeli zabawka składa się z kilku części, które należy zmontować, powinniśmy sprawdzić, czy te części nie grożą przycięciem palców naszego dziecka. Jeżeli zabawka jest na baterię, musimy koniecznie sprawdzić, czy ten pojemnik na baterię jest wystarczająco dobrze zabezpieczony, tak żeby dziecko nie miało dostępu do baterii. Jeżeli zabawka jest ze sznurkiem, musimy sprawdzić, czy ten sznurek nie jest dłuższy niż wzrost naszego dziecka. A jeżeli wasze dzieci są alergikami, koniecznie musicie się dowiedzieć, jaki jest skład, z jakich substancji stworzone są dane zabawki, tak by dziecko, bawiąc się, nie miało na przykład jakiejś reakcji alergicznej. Jeżeli wciąż mamy wątpliwości, warto zajrzeć do internetowej bazy danych RAPEX.
Link do niej znajdziecie w opisie. Jest to baza wczesnego ostrzegania i baza wymiany informacji, która obejmuje wszystkie nieżywnościowe produkty, które pojawiają się w Unii Europejskiej. Jest tam również newsletter, który informuje co tydzień, jakie produkty zostały zgłoszone jako niebezpieczne lub zostały wycofane z rynku, powinny zniknąć z tego rynku. Niestety informacje z Polski pojawiają się tam bardzo często, więc warto zajrzeć, by wiedzieć, by sprawdzić, czy dane zabawki przypadkiem na tej liście się nie pojawiły, a jeżeli się tam pojawiły, to są potencjalnie niebezpieczne dla Waszych dzieci.